Witam serdecznie i zapraszam na przegląd nowości, nie tylko świątecznych, do sklepu Sinsay. W tym nagraniu zobaczycie też przecenione rzeczy jesienne, dlatego warto obejrzeć film do końca. Zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, a także udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. W sklepie Sinsay wśród nowości znaleźć możemy na przykład taki puf. Ma wysokość i średnicę trzydzieści dwa centymetry, kosztuje niecałe osiemdziesiąt złotych. Nie jest otwierany. A to już świetlna dekoracja świąteczna, której aktualna cena to niecałe trzydzieści złotych. Ma wymiary czterdzieści na trzydzieści jeden centymetrów. Oświetlenie składa się z siedmiu lampek L E D działających na baterie. Podświetlane są też te ceramiczne domki, których aktualna cena to niecałe dziesięć złotych. Mają wymiary około pięć na dziesięć centymetrów. Dekoracja zawiera baterię. A to okrągła, świąteczna deska do serwowania na trzech nóżkach. Dostępna jest w jednym wzorze i rozmiarze, kosztuje niecałe dwadzieścia osiem złotych. Dostępna jest też w naturalnych kolorach drewna. W sklepie Sinsay kupić możemy też między innymi zapachowe świece świąteczne i oto niektóre z nich. Zestaw taki jak ten zawiera cztery. Cena kompletu świec to niecałe dziesięć złotych. Dostępne są w kilku zapachach do wyboru, jednak nigdzie nie jest napisane, jakie świece w tych zestawach mają zapachy. A to zestaw zapachowych tea lightów. Opakowanie zawiera sześć, a cena zestawu to niecałe osiem złotych. Poza tym wśród świątecznych zestawów zapachowych znaleźć możemy też takie: dyfuzor oraz świecę zapachową z dyfuzorem. Jedne i drugie znajdują się w prezentowym opakowaniu. Ten dekoracyjny dyfuzor ma zapach jagodowy, który utrzymuje się około sześć do ośmiu tygodni. Jego cena to niecałe dwadzieścia sześć złotych.
A to zestaw prezentowy zawierający odświeżacz powietrza, świecę zapachową oraz dwa tea lighty. Kosztuje tyle samo co poprzedni, niecałe dwadzieścia sześć złotych i ma ten sam zapach świątecznych jagód. Niecałe szesnaście złotych kosztuje ten zestaw prezentowy zawierający dyfuzor, świecę zapachową oraz dekoracyjną choinkę. A to świeca zapachowa w prezentowym opakowaniu, mająca zapach piernikowych ciastek. Jej cena to niecałe szesnaście złotych. I jeszcze jedna świeca zapachowa z tej serii, tym razem mająca zapach drzewka świątecznego. Kosztuje tyle samo co poprzednia, bo niecałe szesnaście złotych. Kształt piernikowego domku ma półmisek do serwowania, który jest ceramiczny. Nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki, a jego cena to niecałe dwadzieścia złotych. Nie są podane jego wymiary. W sklepie Sinsay wśród nowości znaleźć możemy też taki koc. Jest poliestrowy, kosztuje niecałe trzydzieści złotych, ma wymiary sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Są też różnego rodzaju dekoracyjne poduszki, na przykład taka w kształcie choinki. Poduszka ma wysokość i szerokość pięćdziesiąt centymetrów, kosztuje niecałe trzydzieści sześć złotych. W sklepie Sinsay kupić możemy też akcesoria z serii z Grinchem. Na przykład taką ceramiczną miskę mającą pojemność sześćset sześćdziesiąt mililitrów. Miska może być myta tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. Kosztuje niecałe szesnaście złotych. Z tej samej serii jest też poduszka wzorzysta z jednej strony. Ma wymiary czterdzieści dwa na pięćdziesiąt centymetrów. Jej cena to niecałe trzydzieści sześć złotych. W tej kolekcji jest też ceramiczny kubeczek. Tego rodzaju kubeczków jest nieco więcej i za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć kilka następnych. Taki jak ten może być myty w zmywarce, nadaje się też do mikrofalówki. Kosztuje niecałe szesnaście złotych, a jego pojemność to czterysta dziewięćdziesiąt mililitrów. Jest też taki z nieco innym wzorem, mający pojemność trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Tak jak poprzedni nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Cena tego kubeczka to niecałe trzynaście złotych. W świątecznej ofercie sklepu Sinsay znaleźć możemy też taką butelkę z tworzywa sztucznego. Butelka ma pojemność siedemset pięćdziesiąt mililitrów, a jej cena to niecałe dwadzieścia złotych.
Ten kubeczek z pokrywką i słomką w całości wykonany jest z tworzywa sztucznego. Może być myty tylko ręcznie, ma pojemność czterysta osiemdziesiąt mililitrów. Cena kubeczka to piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W tej kolekcji znaleźć możemy też pościel. Widoczny teraz zestaw zawiera jedną poszewkę na kołdrę oraz jedną poszewkę na poduszkę. Poszewka na poduszkę ma wymiar siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, a na kołdrę sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów. Pościel jest w stu procentach bawełniana. Jej całkowity wzór widoczny jest na opakowaniu. Cena zestawu to niecałe osiemdziesiąt złotych. Zestaw widoczny teraz zawiera dwie poszewki na poduszkę oraz jedną na kołdrę. Poszewka na kołdrę ma wymiary sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów, a dwie poszewki na poduszki siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Teraz można zobaczyć całkowity wzór tej pościeli. Poszewki są w stu procentach bawełniane. Cena zestawu to niecałe sto złotych. A to lampa między innymi z tworzywa sztucznego, działająca na baterię. Baterię do lampy trzeba dokupić osobno. Lampa ma wysokość dwadzieścia cztery centymetry, a jej cena to niecałe trzydzieści sześć złotych. Wśród świątecznych dekoracji w sklepie Sinsay znaleźć możemy różnego rodzaju stroiki i oto jeden z nich. Ten ma średnicę dwadzieścia centymetrów, kosztuje niecałe trzynaście złotych. Zobaczmy teraz na niektóre przecenione rzeczy, w tym także akcesoria i dekoracje jesienne, jakie kupić możemy w sklepie Sinsay. Rzeczy opisane w tym filmie dostępne są w niektórych sklepach stacjonarnych oraz w sklepie Sinsay Online.
Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.